Przewodniczący Rady wraz z klubem Gorzów Plus złożył taki wniosek, żebyśmy przedyskutowali jednak ten temat. To nie jest oczywiście wiadomo, że zawsze kontrowersyjny, ale też z odpowiedzialności tego, że jednak budżet miasta, musimy dbać o ten budżet, musimy dbać, w związku z tym potrzeba jeszcze czasu i dyskusji na temat podatków. Generalnie wiemy, że w ostatnim czasie te podwyżki, które nas spotykają, są dosyć spore. W przypadku podatków może procentowo to też wygląda dosyć poważnie, natomiast tak naprawdę te podwyżki naszych mieszkańców no, nie byłyby aż tak bolesne, bo często jest to kilka czy kilkanaście złotych, ale jest na pewno jeszcze obszar do dyskusji.
Jeśli mówimy o wzroście podatków, to taki punkt zawsze jest kontrowersyjny i stwierdziliśmy, ja w rozmowie z panem prezydentem Jackiem Wójcickim, ale także wielu radnych, w tym radni Klubu Radnych Gorzów Plus, stwierdziliśmy, że potrzebujemy więcej czasu. Nie sztuka podnosić podatki, to odczują, po prostu odczuliby, czy odczują niemalże wszyscy mieszkańcy, a przede wszystkim także i przedsiębiorcy, którzy są złotym niemalże, powiedziałbym, jajkiem, po prostu dlatego, że oni przynoszą dochody, to przecież z ich podatków między innymi żyjemy, dlatego się po prostu rozwijamy i jestem przekonany, że znajdziemy określony kompromis, znajdziemy określone rozwiązanie, tak żeby w miarę możliwości wszystkie strony były zadowolone, o ile w takim temacie może być ktoś zadowolony.
Miasto siłą rzeczy szuka jak największych pieniędzy, ponieważ budżety z roku na rok są coraz większe, wydatki są coraz większe i tak naprawdę szybki rozwój implikuje i potrzebę jeszcze większej i posiadanie jeszcze większej ilości pieniędzy, bo to tak się nam wydaje, że już miasto jest rozwinięte i nie potrzebujemy. Nie, to nieprawda. To właśnie te kolejne inwestycje czasami są coraz droższe, że wykonujemy to, na co nas stać i pojawiają się coraz droższe inwestycje i coraz droższe potrzeby. Więc to jest tak po prostu, że miasta szukają tych pieniędzy, tak, a nie inaczej. To nie jest żadna nowość, a ta propozycja tej podwyżki była po prostu dosyć wysoka, bo to był niemalże maksymalny pułap, no, na co my jako radni Prawa i Sprawiedliwości nie chcieliśmy się zgodzić.
Zdjęcie przez prezydenta miasta z porządku obrad sesji punktu dotyczącego podwyżek podatków od nieruchomości wskazuje, że prezydent nie był przekonany, czy w ogóle ta uchwała ma szansę na przejście. I myślę, że była to w tym momencie jedyna rozsądna decyzja. My jako Klub Radnych Platformy Obywatelskiej zapowiadaliśmy, że w tej formule, w tych stawkach takiej uchwały nie poprzemy. Podejrzewam, że inne kluby też nie były skore do tego, żeby się na to zgodzić.